Poznaliśmy część obsady nowego Harry'ego Pottera i jest dosyć kontrowersyjnie. czternastego kwietnia H B O ogłosiło pierwszych sześciu członków nowego serialowego Harry'ego Pottera. John Lithgow, który zagra Albusa Dumbledora, Janet McTeer, która jest Minerwą McGonagall, Paapa Essiedu, który zagra Severusa Snape'a, Nick Frost, który wcieli się w Hagrida, Paul Whitehouse, który będzie Argusem Filchem i Luke Talon, czyli serialowy profesor Quirrell. Oczywiście kontrowersja jest o Paapa Essiedu, czyli nowego Severusa Snape'a. No bo jak to czarnoskóry może grać tak ważną postać, która w książce jest biała, ma ziemistą cerę, tłuste czarne włosy i krzywy nos. Szok, co nie? H B O w ogóle przewidziało reakcję internautów na ten post, więc wyłączyło możliwość komentowania zarówno na Instagramie, jak i na Facebooku. No ale powiem wam, że mnie to osobiście nie przeszkadza. Przecież Hollywood nie pierwszy raz obsadziło aktora o innym kolorze skóry w miejsce znanej postaci. Chociaż nie zawsze budziło to takie kontrowersje jak dzisiaj. Pierwszy przykład, który mi od razu przychodzi do głowy, to chociażby Nick Fury w komiksach Marvela. W oryginalnych komiksach Nick Fury ma przecież biały kolor skóry, no a w M C U gra go Samuel L. Jackson. I chyba jakoś nikt się o to nie kłócił te piętnaście lat temu. Nie wiem, chyba warto oceniać obsadę po ich umiejętnościach, a nie po samym kolorze skóry. No ale żeby nie było, też rozumiem takich hardkorowych i bardzo oddanych fanów Harry'ego Pottera. Koniec końców chcą oni, żeby te postaci w adaptacjach były jak najbardziej podobne tym z książek. Tym bardziej, jeżeli jest to istotne w fabule albo w narracji. No ale że ja osobiście jakimś hardkorowym Potterheadem nie jestem, to mi to za bardzo nie przeszkadza. No dobra, a co wy o tym wszystkim myślicie? Dajcie znać, może jest jakiś punkt widzenia, którego ja nie jestem w stanie zauważyć, ale chętnie je poznam.